Widzowie, witam was bardzo gorąco w nowym odcinku na kanale Koleżanka Zapłaci i dzisiaj koleżanką, która płaci, jest Magdalena Tarnowska. Tancerka z dużym wykształceniem, którą samemu szkoliłem przez długi czas, aby uczy, nau nauczyła się. <laughs> Więc wjeżdżamy w dzisiejszy odcinek, który...
A dzisiaj?
Viralowe desery. Mamy trzy viralowe desery, które będziemy robili. Zacznijmy od bałwanków.
Ja naprawdę się tak cieszę, że jest taki odcinek, bo ja mogę po prostu jeść, bez wyrzutów sumienia.
Dobra, y, pierwsze co robimy to bałwanki. Mamy TikToka, wam się też ten TikTok wyświetla, y, więc schowamy wszystko inne i zostawiamy tylko bałwanki. Cake pop.
Ale mamy jasne Oreo, a tutaj są ciemne, więc super, jeszcze lepiej, bo ja wolę chyba jasne Oreo.
Serio?
No.
Dobra, pierwsze co to mikser, wrzucaj tam Oreo.
Ale przepraszam, że ty będziesz szefem tutaj?
No ja jestem szefem kuchni. Potem dwa, dwie łyżki takiego kremu. Teraz to musisz wymieszać i zaraz będziemy robili e, takie kuleczki z, tej, z tego co...
A możesz po kolei, tak na spokojnie, a nie jakieś...
No, wszystko na spokojnie.
Ale ty tylko mówisz mi, co mam robić, więc jakby...
Ja jestem super w zarządzaniu takimi projektami. Dobra, dawaj, wrzucaj tam wszystko. Dobra. Jest jakiś problem, w którym mogę ci pomóc? Na pewno? Poczekaj, bo może tutaj męskiej ręki potrzeba. O.
W takich sytuacjach, w momencie, kiedy nie wyszło, nie można się załamywać. Tylko trzeba znaleźć sposób.
No.
I właśnie tak trzeba iść przez życie.
To jest, to jest słowo na dziś.
Nie?
Co robimy z tym?
Słuchaj, trzeba znaleźć sposób, trzeba być w tym kreatywnym. Zobacz, trzeba to może... Może tak. Ej, żeby było jasność, naprawdę my tego nie robimy specjalnie, w sensie, że to tak nie wyszło. Tylko Mikołaj po prostu dodał nagle, powiedział mi, dodaj mascarpone.
Nie no, jest dramat. Ja nie wiem, jaki jest.
Nie, nie ma dramatu, Mikołaj. Tak się poddajesz szybko? Ja myślę, że to powinno być turbo proste. I to powinno zająć jakieś dziesięć minut.
Proszę. A co ty robisz? Słuchajcie, Madzia rozbija właśnie nam tutaj nasze Oreo.
Męską ręką.
Męską łapą. Ej, oglądasz ekipę W K?
Tak, czasem.
A kto jest najprzystojniejszy z chłopaków? Tak z ciekawości.
Nie wiem.
No.
Możesz przestać?
No, a mogę to domieszać do końca?
Ja to robiłam i teraz tylko to wytniesz.
To ty teraz powiedz, kto jest najprzystojniejszy z W K. No daj mi to zrobić. Czemu mi zabierasz to?
Teraz tak. Ja kiedyś jak jeździłam z Konradem, moim partnerem tanecznym, na turnieje, na przykład pojeździliśmy na Mistrzostwa Świata, sobie oglądaliśmy na przykład, bo on jest wielki, wielkim fanem właśnie W K i oglądaliśmy, jak testowali skyry chyba?
No. No.
No i tak sobie na przykład przed turniejem oglądaliśmy testowanie skyrów.
Super, a kto jest najprzystojniejszy z ekipy W K?
Nie bawię się w takie rzeczy, bo już po prostu...
No ale to przecież jest normalne. Ja, ja mogę ci powiedzieć, która, jak jest najładniejsza.
Nie, to nie jest normalne.
Jak mi powiesz pięć dziewczyn, to powiem ci, która mi się najbardziej podoba.
Która jest najładniejsza tancerka w Tańcu z Gwiazdami?
Ale razem z tobą, czy, czy bez ciebie?
Mhm.
No to ty.
<laughs> No serio, tak uważam.
Uformuj kulki. Jedno większe, drugie mniejsze, ok?
Tak.
Bo brzuszek i główka.
No to dawaj. Widzowie, robimy bałwanki w takim razie, wjeżdżamy w to, na serio. Takie trochę te bałwanki, powiem wam...
Z horroru.
Serio. Trochę...
Dobra, idę umyć ręce, dobrze?
Dobrze, idź. Kąpiel wodna, zaczynamy to. Bierzemy białą czekoladę. Mogę?
Hmm?
O, patrz, idealnie. Aż tos.
No nie wiem.
Czemu?
Hmm.
Co jest złe tutaj?
Git?
A co jest złe? Dobra, rozpuszczamy naszą białą czekoladę tutaj. Yy, to sobie odkładamy, bo to nam nie będzie potrzebne. No i jest kurde sztos. Teraz słuchajcie, czekajcie, a na co nam jest czarna czekolada?
Do ozdabienia.
Aha. Dobra, ja odkrajam skórkę pomarańczy, bo będziemy z niej robić noski.
I długi nos?
To nie jest nos. Nie. I to, tu, tu mamy nasze nosy, więc to będzie super. Jeszcze w ogóle taka rzecz, słuchajcie, którą się robi. Tutaj nadać troszkę smaku.
Ja się nie podpisuję pod tym.
<laughs> Ja w ogóle jestem wielkim fanem pomarańczy, jak mam być szczery. Uważam, to jest piękny owoc. Dobrze, update naszej sytuacji, widzowie, jest taki. Magdalena właśnie je pomarańcze. Tu się dzieje nasza kąpiel wodna z białą czekoladą.
Mmm, dobra.
Nasze bałwanki się właśnie mrożą i czekamy, aż zrobi się nasza biała czekolada, żeby te bałwanki zamoczyć, wyjąć, dodać nosek, dodać yy, guziki, oczka, uśmiech i skończone. Widzowie, coś nam się tutaj lekko bulgocze, troszeczkę przypał, ale yy, mam nadzieję, że damy zaraz radę, czekajcie. Patrz, robi się kąpiel wodna normalnie, ty. Słuchajcie, w trakcie jak robi nam się tutaj mleczna, mleczna kąpiel, że tak powiem. Mleczna? W sensie czekoladowa kąpiel, czy tam wodna kąpiel. Dobra?
Taka jakby rozpuszczona biała czekolada.
Dobra. Widzowie, drugi przepis, czyli Nutella Puff Pastry Christmas Trees, czyli nutellowe choinki. To będzie, myślę, całkiem proste, szczerze.
Tak.
Dawaj te rzeczy tutaj. Wykładamy ciasto francuskie, które smarujemy nutellą. I dobra, no zajebiście łatwe to jest. No bo nie chciałbym, żeby potem ktoś powiedział, że to tylko twoja robota, żeby wspólny sukces to był.
Jest chwilkę?
Tu?
Mhm. Może nie po blacie.
Dobra, Madzia smaruje nutellą, a ja robię naszą kąpiel wodną. Dalej ogarniam. Fucker. Wody nam trochę tu brakuje. Tu jeszcze brakuje jak coś? Nie no kurwa.
Miałam tego nie robić, ale przesadziłeś. <laughs> Naprawdę. Powstrzymałam się za ostatnim razem, ale za tym już nie mogłam.
Nie, to, to była jedna ręka.
Myślałam, że będziesz brał.
Ale jeżeli przesadzisz, to, to zrobię.
Jak ci idzie? Bo mi świetnie.
Tutaj trochę jest gówno.
Czemu tak mówisz brzydko o jedzeniu?
Sorry. Mówię o sytuacji bardziej, że jest gówniana.
Właśnie o to chodzi, że jak coś nie wychodzi, to jest fajniej, bo trzeba sobie poradzić w takiej sytuacji.
Wow. Piękne to jest słowo. Słowo na dziś to jest.
Już drugie? Moje?
Już drugie słowo na dziś. Dobra, przykrywam.
Pierwszą część drugą częścią. Super.
Madzia tnie teraz to na paski. What the fuck?
Co ty zrobiłaś?
A nie, czekaj, to trzeba inaczej. Przestań!
Nie, nie, jest okej, jest okej, jest okej. Na końcu możesz bić.
E, widzisz, że ci się pali mas... Pożartujesz sobie. Dobra, weź to w...
Tu się jakieś gówno zadziało. Jak ja mam wyjąć tą miskę teraz stąd? Nie no, te bałwanki widzę, to jest jakiś niewypał, no i mnie one denerwują. Ale co to jest to też?
Coś sobie...
Poczekaj, mogę spróbować? Proszę, nie za...
Nie, proszę nie! Bo to jest pierwsze i to takie jest zawsze wychodzi, bo to jest, widzisz, takie końcówka jakaś.
Nie... Choinka. Choinka Magdaleny. Nie, nie.
Wygląda to jak jajecznica.
Nie, serio, i, i pachnie.
Możesz szybko wyjąć to do miseczki, proszę?
A czemu do miseczki?
Bo ja cię o to proszę. Jak na razie ja ratuję sytuację.
No dobrze, no to pewnie. Nie, to jest jakiś hardcore! Już mnie to wkurza.
To wygląda jak choinka.
Tak piękno ma, choinko ma, tak piękne masz gałązki.
Choinka ma, choinka ma,
Choinko ma, choinko ma, białą czekolada ma, tak pięknie wyglądasz jak jajecznica.
choinka ma, choinka ma.
Nie no, Madzia, to jest jakieś gówno.
Możesz tak brzydko nie mówić?
Ale to jest realnie, to wygląda jak sraka z dupy. Przysięgam, tylko żółta.
Stop.
Wolę się zająć twoimi choinkami.
Nie. Stop.
Nie, nie, nie,
Ja ci nie chcę przypominać, kto narzeka,
Ja narzekam, ale ja już nie mogę.
ale mam do ciebie jedną rzecz.
No.
Wstawaj w tym momencie i nie rób z siebie...
A przynajmniej znalazłem gwiazdkę na choinkę.
Pip. Serio, stop. Weź, bo to jest jakieś podłogi. Uwaga. <laughs> Po pierwsze, ogarnij to. Gdzie jest reszta?
No nie ma, to wyparowało.
Dobrze, i teraz patrz. Patrz, co się teraz robi. Teraz trzeba zrobić tak.
O kurde, coś się tutaj dzieje całkiem.
Bo nie można się <laughs> poddać.
O!
A, zostaw!
Nie proszę, mogę nie.
Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba szukać sposobu.
Słuchaj, nasze bałwanki, no, wyglądają dość specyficznie, ale zobacz, na przykład to jest mój ulubiony bałwanek.
Dobrze, a mogę? Mogę pierwsza?
No, ale czemu ty zawsze robisz te najfajniejsze rzeczy? Magdalena macza nasze bałwanki właśnie w naszej białej czekoladzie.
Okropnie to wygląda.
W takim razie robimy drugą kąpiel wodną. A k***a, gorące. Sorry, przepraszam, ale położyło mnie.
No ale to, Mikołaj, właśnie o to chodzi, że to, że nie przeklinasz tak po prostu, to jest jedno, ale chodzi o to, żeby właśnie w takich sytuacjach przestać przeklinać.
Masz rację. Dobra, robimy drugą kąpiel wodną, tym razem z czarną czekoladą. Tam leci coś, ale się nie przejmujcie widzowie tym zupełnie. Tam styrta się pali po prostu. Dobra, a ja y, wziąłem na sekundkę się za robienie choineczek. Choinka ma,
Ja takie piosenki znam, bo y, pracowałam w przedszkolach, prowadziłam tam zajęcia.
Jak jest pracować w przedszkolu?
Fajnie, wdzięcznie. Chociaż no, czasami nie jest to super. W sensie ja pracowałam y, nie jako przedszkolanka, tylko jako osoba, która prowadzi zajęcia taneczne tam.
Serio?
Mhm. No, przecież ci mówiłam, to czemu się dziwisz?
A, znaczy ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, tylko nie wiedziałem właśnie...
No proszę, bez aktorskich tutaj zdziwień.
Nie, nie, bardziej się zastanawiałem, po prostu nie wiedziałem, że prowadziłaś zajęcia taneczne. Myślałem, że właśnie byłaś, nie wiem, no, ciocią.
Przedszkolanką. Ej, ale ciocią i tak byłam, wszystkie dzieci tak mówią. Znaczy nie wszystkie. Zależy w jakim przedszkolu jest jaka jest zasada.
Ja też mówiłem ciocia do...
Nie, serio, zależy jaka jest zasada w danym przedszkolu.
Ja mówiłem też ciocia do, przedszko- do, do pani przedszkolanek. A jak się mówi ciocia, pani?
No właśnie, zależy w jakim przedszkolu jest. Niektóre przedszkola miałam tak, że po imieniu do mnie dzieci mówiły.
Widzowie, tak jak widzicie, no radzę sobie o wiele lepiej niż Madzia.
Mikołaj!
Dobra, mamy choineczki nasze i teraz te choineczki będziemy wykładać tutaj i wrzucamy je do pieca. No, coś czuję, że te dzisiejsze desery to nie, będą, nie będzie nasz największy popis, no. Zrobiliśmy z Madzią już chyba fajniejsze rzeczy, które nam bardziej wychodziły. Wrzucamy to do pieca. Ja mam taką zasadę, widzowie, że raczej nie nastawiam y, jakby czasu, tylko po prostu będziemy patrzeć, kiedy nam się to zrobi. Moim zdaniem nie ma co też się jakoś tutaj bardzo wytegowywać. Noski naszych bałwanków dajemy tutaj, proszę. Jeden nosek. Proszę. O kurde. Czwarty nosek, tak?
Mikołaj? Chyba żartujesz sobie.
Co?
Wyjmuj to w tym momencie.
Czemu?
Przeczytałeś przepis?
A co jeszcze?
Jajko. Dosłownie, w sensie...
Że na to trzeba posmarować jajkiem to? Dobra. I teraz słuchajcie, będziemy przyozdabiać naszą ciemną czekoladą nasze bałwanki. Jedno oczko. Ej, zajebiste. Drugie oczko. Buzia. Ej, no zobacz, jakie zajebiste.
Super, brawo Miki.
Dzięki. Dobra, i kolejne lecimy. Oczko. Oczko. Buzia i buziki. Ej, dobra, jakby to wygląda tak bardziej, wiecie, że, że się staraliśmy, może troszkę nie wyszło, ale...
Teraz smaruję choinki. Po prostu.
Widzowie, nasze bałwanki skończyły się robić, teraz muszą troszeczkę ostygnąć. Dam wam tutaj przebitkę, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają. Możecie zobaczyć w ogóle też. Zrobiłem niektóre, patrz, niektóre są uśmiechnięte, niektóre są smutne, niektóre są zdziwione, są różne emocje. Więc widzowie, bałwanki skończone. Tak one się prezentują. Nasze bałwanki są z zamrażarki. Na koniec odcinka zobaczymy, czy one wyszły, a teraz nie jedz tego. Dobre to jest? <laughs> Nie, nie, nie. A teraz robimy, drodzy Państwo, szyszki. Zaczynamy.
Dobra, blender. Raz. Że za bardzo tak powiedziałem to? Macie, jak mogę najpierw blender przyszykować? Dobra, dzięki. E, do blendera wrzucamy nasze te, tylko tym razem nie popełnij błędu. Bez tego. Składamy potem tą masę w lodówce i potem robimy z tego po prostu szyszki. W sensie robimy takie, takie stożki i potem wbijamy to.
A możesz po kolei, bo ty właśnie tak... E...
Nie wiem tylko po co ten proszek. A, na koniec! Na koniec, że śnieg, tak?
No bo to jest cukier puder.
Dobra, dobra.
Wiesz, jaki dobry deser mógłby być? Na przykład mascarpone z tym na dole.
Dobra, mamy to i teraz tak.
Dodaj sto pięćdziesiąt gram mascarpone, wszystko zmieszaj.
Dobra, dawaj to mascarpone.
Pyszne to jest.
No.
No nie? Umyłeś ręce?
Mhm. Trzymaj, no. <laughs> Żartujesz sobie?
No, okropnie to wygląda. Ua.
Normalna rzecz, Madziu. Wiesz co moim zdaniem źle troszeczkę zrobiliśmy?
No.
Że trochę chyba za mało tego piernika daliśmy. Jak na to, ile to jest tego mascarpone. Ale to jest okej, no ja lubię mascarpone, więc...
No to lecimy więcej piernika.
Tak myślisz?
No oczywiście.
No to dawaj, to miel.
A przesuniesz się?
To miel. Ej, super jest to połączenie.
No przepyszne to jest, serio, ja bym to samo jadła. Naprawdę, przepyszne.
Ej, ej, a... Lubisz?
Pyszne?
Lubisz tego? Lubisz tego? Dobra, Madzia, no zobacz, ta masa jest już chyba całkiem gotowa, no.
No, lecimy dalej.
Ale w sensie, że, że tą masę musimy teraz do, do zamrażalnika chyba.
Tak.
Mhm. Już spróbuj. <laughs> Gówno.
Odstaw masę do zamrażarki. Jest. pięć minut.
Dobra, czekaj jeszcze pod, pod paznokciami trochę mam.
<laughs> To jest okropne. Naprawdę to bardzo źle wygląda.
Wiesz co, bo po prostu miałem taki cienki papier toaletowy i on się... <laughs> Często mam wrażenie, że mój żart na przykład zatrzymał się na poziomie gimnazjum. I to i nie, nie, nie żartuję.
Gimnazjum już nie ma.
Na po, po poziomie ósmej klasy podstawowej.
No to już tak trochę sobie dodałeś. Tak myślę.
Magdalena wyjmuje nasze choinki, bo wyjęła je dwie minuty temu, ale nie nagrała tego, więc uczymy Madzie nagrywać.
Tak. Dokładnie.
Powoli widzowie kończymy i zaraz będziemy mieli wszystkie trzy nasze rzeczy.
Zara? Zara? Zaraz.
Sorry. To tu mamy nasze pierwsze, to poczekamy może na wszystkie trzy, co? Tu mamy nasze pierwsze, a teraz czekamy na bałwanki, które się mrożą i na choinki, które musimy jeszcze dokończyć.
Dobrze, a więc test smaku bałwanków. Ja wybieram szczęśliwego.
Nie, no nie, no nie, ale nie psuj go tak! Ja podnoszę na przykład tego i myślę, że z nim będzie wszystko dobrze. Dobra.
Został jakiś lekki ślad.
Troszkę zostało.
Może spróbuję innego.
Dobra.
Ja jestem...
Ale, no dobra, no to trzymaj tego.
No ja nie umiem.
A ja ci pokażę, że tego też da się normalnie podnieść. Hmm.
Mm. Mm. Mm.
Ogólnie smak jest ok. Smak jest dobry, ale po pierwsze, środek niezmielony, przez to, że Mikołaj dodał mascarpone od razu. Kazał mi dodać.
Mm.
Druga sprawa.
Że Madzia dodała, no.
E, konsystencja czekolady. Ja uważam, że jednak fajnie by było kupić taką specjalną czekoladę, która potem chrupie. Więc ogólnie zdecydowanie polecam, bo sam smak jest przepyszny, taki słodziutki.
Mhm.
Okej, jest bardzo słodkie, ale wiadomo, że wy możecie to zrobić dużo lepiej.
Bardzo słodziutki, no.
Ale zjadłabym to jakby. Na spokojnie.
Ja też, fajne.
Easy.
Tak, easy.
Mm, a jest to bardzo słodkie.
Bardzo słodkie. Teraz wjeżdżamy w choinki z nutellą.
Mhm.
Proszę. Myślę, że...
To jest gorące, no średnio uważam, że to jest dobry pomysł.
No, gorące? No co ty mówisz? Gorące? To jest ciepłe co najwyżej, ciepłe.
No, jest bardzo gorące. Dobra, spróbuj. Dobra?
Mhm.
Daj kawałeczek. Nie jestem największą fanką Nutelli. Lubię. Wiadomo, że zjem. To jest oczywiste. Ale czy to jest moje ulubione? Nie. A to jest po prostu ciasto francuskie z Nutellą. Jest to ciekawe, gdyby to były faktycznie choinki, to jest jedynie taka, powiedzmy, choinka. No i niestety to jajko, które było na samej górze, no zostało połączone niechcący z czekoladą. W sensie trochę chcący, no bo trochę nie miałam innej miski. Więc to jest takie, takie przypominające czekoladę i ja uważam, że nawet można by było to ozdobić tą choinkę takimi niby bombkami, gwiazdką. Więc uważam, że naprawdę spoko.
Dobra, kończymy nasze szyszunie.
Dobrze, szyszki.
No teraz te stożki tylko i wjeżdżamy w to.
Mhm. To nie jest stożek.
To jest kał.
Dlaczego ty tak mówisz?
No sorry, tak widać. Dobra, i teraz widzowie, dodajemy te płatki jakby szyszek. To powinny być troszeczkę inne płatki, ale no my mamy takie. Tylko nie wiem, czy to się od góry dodaje, czy od dołu. Bo od dołu. Nie no dobra, no przyznaję się, ja to kiedyś robiłem z Inez na TikToku.
Taką nowoczesną. No i dzień dobry.
I to wychodziło znacznie lepiej, no.
Czyli, że z Inez ci wychodziło lepiej. To jest taka opcja, no słuchaj.
No.
Ja akurat jestem raczej tą pokorną i, i przyjmuję, że po prostu z nią pracowałeś lepiej niż ze mną.
I masz luz z tym. Zależy w czym, no na przykład wiesz, no my lepiej tańczymy.
<laughs> Wiem, czego brakuje.
Szyszki cukrem pudru. Cukru pudru.
Cukru pudru.
Dobra.
To to. Cukier puder.
Tak. Bo ja właśnie zastanawialiśmy się, czemu one tak dziwnie wyglądają. Ale chyba chodzi o to, bo tutaj wam wyświetlamy TikToka, widzowie. Widzicie, one się trochę różnią od tych tutaj, ale to chodziło o to, że nie ma cukru pudru. No i słuchajcie, Madzia teraz doda cukru pudru i to od razu będzie wyglądało lepiej. Nie, no już jest kurde świąteczna, świąteczna choinka, znaczy szyszka. Zobaczcie, jak to pięknie. Nie, akurat sobie nie mówić, wygląda o wiele ładniej.
Ej, ja uważam, że w ogóle jakby tak podzielić, to to jest cała historia świąteczna. Obok jest śnieg.
Tak.
Proszę przybliżenie, bo zaraz się zepsuje.
To jest super. To w takim razie uwaga, za trzy, cztery zobaczcie te piękne przebitki. trzy, cztery.
My tego nie podniesiemy, żeby zjeść, to tak trzeba będzie sobie tak, o, nie?
I po prostu tak o. No dawaj.
Mm. Powiem tak, bałwan jest moim top jeden.
Mhm.
Choinka jest moim top dwa.
Mhm.
Szyszka jest trzy.
Ale uważam, że sam środek szyszki jest super.
No.
Pierniki z mascarpone, zmielone, to było bardzo dobre.
Mhm.
Ja uważam, że to jest przegięcie słodyczowe, że to jest za słodkie.
Mhm. Mhm.
E, płatki i no jeszcze cukier puder to jest już takie przegięcie. No i to taka forma jest taka średnia.
No.
Myślę, że to też trochę nasza wina. Nie wiem dlaczego jeszcze, ale, ale tak. Pierwsze, drugie, trzecie.
I tyle, to były viralowe desery. Widzowie, bierzcie udział, wygrywajcie PlayStation pięć Pro w naszym konkursie. Żegnamy się z wami, wesołych świąt!
Wesołych świąt!